Sobotni wypad. Po dłuższej przerwie. Sprawdzimy co dzisiaj.
Tylko mi źrenic nie szczyt.
<clears throat> Co? <laughs> Zobaczymy co. O, ten już zaczął ryć w miejscówce.
Zagrało.
Nowy sprzęt naszego kumpla. Też ich ma tych nabytków. O, i coś tu znalazł, nawet na wstępie. Pokaż.
Zobaczymy. Pewnie korek na szlaku.
Na wstępie. I coś znalazł?
Cześć.
<laughs> Od kranu jakiegoś chyba.
Nie, to chyba od, od, od zawieszenia jakiegoś samochodu, coś jakiś.
Od silnika. A, coś, coś na rzeczy.
Ale je.
Dobra.
Wykopki czas zacząć.
I
Tak jest.
ruszamy w teren.
Tak jest.
A, bo ty masz maskę, bo to taki przepis jest, nie?
Tak, tak.
Wszyscy, wszyscy na gębę.
Nawet na, nawet na poszukiwanie.
No, wyszukiwanie, nawet maski trzeba mieć. Okej, ja też zakładam swoją.
Jak przepis, to przepis.
Dobra. I lecimy. Dzisiaj coś tak na szybko. Jakiś wypadzik.
Okolica piękna.
No.
Piękno. Dobra. Właśnie przed chwileczką wykopałem taką monetkę. No, trochę zajechana, ale widzicie jaka ona jest, nie? Widać. Tam gdzieś kumple kopią. Tam gdzieś jeszcze jest. Możliwe, że tu gdzieś był jakiś.
Popatrzcie, co tu znalazłem.
Co?
Ten taki krzaczek, to się sadzi przy domach, ten żywopłot.
Możliwe, że w tym, w tym lesie gdzieś tu jakiś domek był stary. Kto to wie? Sprawdzimy, co tam kolega sobie robi. Co on tam wykrywaczem robi. Zamaskował się. A drugi gdzieś tam go poniosło, nosi. Dobra, idziemy szukać dzbanu. Teraz kumpel trafił w zegarek. Pokaż.
Zakopany.
No patrz, jak płytko.
No.
piętnaście centymetrów pod ziemią. Piękny, starodawny.
No.
Spróbujemy go od...
Będziemy go otwierać.
A wyczyść.
otworzyć.
Najpierw, nie?
<laughs>
Wydaje się, kurde, czy albo powleczony czymś.
Kurde. Pierwszej wojny. Kurde, jeszcze będzie działo, kurde.
Nie masz go o czym... Jak zwykle o portkę.
No srebrny, popatrz się.
Pokaż.
No, ale dziad.
Patrz, jakie ozdoby, kurde.
No.
Czy ktoś chce? Jest do stroi. O.
A żeś trafił.
Fajny, fajny.
Kurwa, nie?
Zapłocie ci coś.
No. <laughs> Na siłę go nie będę otwierał, jak się nie da.
No.
Ale, ale spróbujemy.
No i to, słuchaj, w środku i tak już będzie zardzewiały i tak.
No tak.
E, to na pewno, bo te wodoszczelne to nie były.
Bo srebrnych nie miałeś ty.
No. Musiałbyś go...
A łańcuszek, poczekaj, pokaż tu. Co, czym to było?
To tak jak dziadek miał takie coś.
Patrz, takie jakieś.
No.
To wojskowy z pierwszej wojny. Oni takie...
Dwie takie.
Z pierwszej wojny będzie, nie?
Nie no, e?
O, otwiera się.
Tylko druga strona się otwarła.
No, chyba masz ułamaną ją nawet.
No. Chyba jej na razie nie tykam.
No tu będą... Tu będą wskazówki te.
Otworzymy ją w domu. No.
No.
Pokaż tak to.
Pokażę, jak będzie otwarte.
Albo w wodzie wyczyścił, nie. Kurde, fajnie, nie?
Fajny, nie?
No.
No. I patrz, kurde, jak wysoki numer, nie?
Tu go troszkę zjadło tutaj, nie?
No.
Albo jeszcze jest gdzieś w ziemi to. No, fajne, fajne.
Kurde, z tego widać, że nikt tu nie chodził, kurde.
No taki sygnał, nie?
No, żeby to...
Wiesz co?
No.
Poczekaj, spra sprawdzimy, czy czasami nie ma jeszcze pozostałości.
Żeby tu ktoś chodził w No.
E, kurde, mi się wykrywaczyk zaplątał.
No to ładne, kurde, taki zegareczek, no. Sreberko.
Nie.
No może tu być choć co, kurde.
Fajny, fajny.
Ale jaki klasyczny wykop był, nie?
No. No.
No, ale mi tak, wiesz, pokazywało na taki...
Centralnie cyk.
No i widzisz, nie będziesz kopał takiego?
No.
No, no to polo.
Fajny, fajny.
Dobra.
Sprawdził się wykrywacz.
<laughs> Zakopek. Właśnie przed chwileczką wykopałem taką monetkę. No, trochę zajechana, ale widzicie, jaka ona jest, nie? Widać. Tam gdzieś kumple kopią. Tam gdzieś jeszcze je.
Znowu tu nie było.
Możliwe, że tu gdzieś był jakiś.
Dlaczego? Bo popatrz się, co tu znalazłem.
Co?
Ten taki krzaczek, to się sadzi przy domach, ten żywopłot.
Możliwe, że w tym, w tym lesie gdzieś tu jakiś domek był stary. Kto to wie? Sprawdzimy, co tam kolega sobie robi. Co on tam wykrywaczem robi. <laughs> Zamaskował się.
A drugi gdzieś tam go poniosło, nosi. Dobra, idziemy szukać dzbanu. Chwilą kumpel trafił.
Namierzyliśmy coś
Trafił coś.
zielonego.
Wykopał, jeszcze nie wiadomo co to jest. Tak liczymy, że to będzie monetka.
Odkopujemy, bierzemy co to jest. O. Wiesz co to jest już.
Nie wiem.
Chyba taki ck otwieranie.
Pokaż. Myślimy, że monetka będzie.
Ty, ale to co? Ozdobne to jest jakiś...
Może wisiorek jakiś?
No.
Ozdoba? Medalik? Pokaż.
Masz.
Sprawdzimy.
Na pewno mosiężne.
Część niewiadomego pochodzenia. Jedna z wielu. Wszystko, wszystko i, i wszystko sterylnie.
Ma swoją historię.
Bo, bo nas atakuje kto?
COVID.
COVID. COVID. Co to jest COVID?
Wykopaliśmy kowida z ziemi.
O, to może to COVID jest. Ilu trzeba wykopać covidów, żeby zostać covidem?
No.
<laughs> Dobra. Przemek, ilu trzeba covidów wykopać, żeby covidem zostać? Covidem zostać. Dobra, może znajdziemy jakiegoś jeszcze kolegę. Przyszliśmy tutaj, bo coś ryje.
A ci kurwa nakleiło jakieś kwaści.
No, <laughs> tam weszłem w te dziady i mnie waryje tu już, wykopał dziurę z pół metra.
O, złomek.
Tylko wyko, wyko, bo to może jakiś tu wykrywacz na drzewie
Złomek. Nie, nie, złomek z wojny.
Wojny?
wisi.
No, zerdzawka widzę.
Pokażę go.
Dudni.
Kopże to.
Nie będę wykopywał.
Kurwa, może dzban ktoś zakopał.
Ach, to nie wypalę się.
Weź, że wykopże to.
Nie będę wykopywał. A po co mi złom, kurde, no.
Boisz się? Jak złom jest potrzebny? Może to będzie ten milenium.
Ruła. Dudni jeszcze.
Ru... <laughs> Milenijne wykopalisko.
Jeszcze dudni, chłop.
Kurwa, dawaj go wykopiemy, bo pokaż. Może podkowa. Nie bój się.
Ja się odsuwam.
Jak rąbnie, to chłopie, to tu orka była głębiej.
No, tak, tak. Nie, to to jest podejrzane.
Pokaż tutaj to. Pokaż, że to. Wykopiemy ten pocisk albo...
To coś jest nie tak. Nie, nie, nie kop tego, zostaw to. Nie ruszaj, bo to może być moździerz, kurwa. To mi na moździerz wygląda.
Duży? To wykop.
Szpiczaste.
Zostaw to.
Nie ruszajcie tego.
Zostaw to w pierony, bo...
No nie, tak możesz by blisko nie leżał ci.
Zostaw to, bo...
Zostaw lepiej, zostaw.
Wygląda to ci na dzban? Nie wygląda.
<laughs> Na dzban.
Bo mi to nie wygląda na dzban.
Dobra, nie wykopujemy, bo jak ma <laughs> nas podrzucić, to...
No, pierdziele, kurwa. Chłop mógł nawet nie wiedzieć, że coś takiego leży.
Tak powiadasz?
No. Mówię.
Ukopał się pół godziny przy dziurce.
Mówię, mówię ci. Znam się na to.
Znasz się na tym. Nie bój się, nie bój się nic. Pokazuję tylko medale i odznaczenia twoje.
Aha, to dobrze.
Tu są takie...
Co tam jest?
Jak klucznik wygląda ze szkoły.
<laughs>
Zbiornik z orderami.
Piątki.
Pieczęć z orderami.
Ze szkoły piątki.
Ordy.
<laughs> To z podstawówki jeszcze.
Wzorowy harcerz zaczyna się od wzorowego Z U P, wzorowe przedszkole.
A,
To jest cały etap.
a, aha, bo ty, tobie Jarek przyznał chyba te odznaczenia.
No.
Wzorowy covidowiec.
<laughs>
Dobra.
Pierwszy się zaszczepił, order dostał.
Dobra.
Jako pierwszy Polak.
Idziemy dalej, bo...
Następnego pacjenta filmu.
Ale kurde rdzawka daje.
Co?
Nie? Dobry od... od...
O kurwa, wykrywacza bym zapomniał.
Wykrywacze tu rosną na drzewach. Takie ze zdjęcie na tapetę daj na komputer. Taki wykrywacz wiszący na drzewie. Fajnie wygląda.
Może tego wrzucę, dobra, trzeba dalej iść. Chwileczkę taki medaliczek wykopałem. Dość ciekawy. Będzie dość stary. Mosiężny. Tam kumple łażą. Wyszliśmy z lasu na chwilę. Las jest tam taki las. Jesteśmy na takich polach kawałek żeśmy. I będziemy do góry, idziemy na tą taką górkę z drzewkami. Zobaczymy, co tam jest.